Szedłem całą noc, 12 km. To są trudne, realne techniki survivalowe. Jestem mokry. O, rozpałka. Jest! <laughs> Najlepsza rozpałka w tym rejonie. A, wersalka. Proszę Państwa, przeżyliśmy. Nie jest to klasyczna wersalka Licy z lat 80., ale podejrzewam, że to jest najlepszy model. Jest trochę wilgna, ale mam tu takie coś. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest, ale tu mam tu coś takiego. Zaraz zrobię. Ogniska nie widziałem od 3 dni. 12 km, żeby znaleźć coś takiego. Nie wiem, co to jest, ale tu coś takiego sypę. Każdy potrafi rozpalić brzozą. Każdy głupi rozpali brzozą. Suchą trawą, ale kto rozpali wersalkę? Jest! Jest! Mamy ognisko z wersalki! 12 km! To są trudne, realne techniki survivalowe.